Konstanty Ildefons Gałczyński Pieśń o żołnierzach z Westerplatte Kiedy się wypełniły dni i przyszło zginąć latem prosto do nieba czwórkami szli żołnierze z Westerplatte i tak śpiewali Ach to nic że tak bolały rany bo jakże słodko teraz iść na te niebiańskie polany W Gdańsku staliśmy tak jak mur Gwiżdżąc na szwabską armatę. Teraz wznosimy się wśród chmur Żołnierze z Westerplatte. I ci, co dobry mają wzrok i słuch, Słyszeli pono, jak dudni w chmurach Równy krok morskiego batalionu. I śpiew słyszano taki, By słoneczny czas wyzyskać, Będziemy grzać się w ciepłe dni Na rajskich wrzosowiskach. Lecz gdy wiatr zimny będzie doł i smutek krążył światem, w środek Warszawy spłyniemy w dół, żołnierze z Westerplatte.